Firma Monolit zajmuje się produkcją stolarki okiennej i drzwiowej z P C V i aluminium, współpracując przy tym z dostawcami takimi jak Aluplast, Vital, Rehau. W przypadku aluminium jest to system Ponzio i Aluprof. Firma Monolit w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym zrobiła obrót rzędu stu milionów złotych. Firma Monolit to jest typowo rodzinny kapitał. Na dzisiaj zatrudniamy trzystu pracowników. Wiemy, żeby rozwijać się, musimy dać nowy produkt. Produkt, który będzie innowacyjny i niepowtarzalny. Pozyskaliśmy dofinansowanie w kwocie trzech milionów dziewięciuset tysięcy złotych. Środki te przeznaczyliśmy na innowacyjny system izolacji. W ramach projektu zakupiliśmy maszyny renomowanych producentów z Niemiec i Włoch. Tymi maszynami są centra tnąco-obróbcze firmy Elumatec oraz linie zgrzewająca firmy Fintech i również specjalny system dozujący masę uszczelniającą. System izolacji doskonale wpisuje się w nowoczesne trendy w budownictwie związane z energooszczędnością budynków. Dzięki systemu izolacji poprawiamy znacznie współczynnik przenikania okna U W. To są specjalne wkładki kompozytowe oraz specjalna masa, masa żywiczna, która poprawia współczynnik przenikania okna. Okna produkujemy w tej technologii już od ponad roku. Okna są droższe, natomiast w perspektywie użytkowania tych okien oszczędzamy na energii potrzebnej do ogrzania pomieszczeń. Będziemy korzystali z innych projektów, ponieważ przekonaliśmy się, iż jest to olbrzymi motor napędowy naszego przedsiębiorstwa.
Projekt dofinansowany z funduszy europejskich w ramach programu Polska Wschodnia, poddziałanie Wdrażanie innowacji przez M S P.